No i zaczął się czas tworzenia świątecznych piękności. Takie krasnalki już porobione, bardzo ładne moim zdaniem. Ciągle coś tworzę, wymyślam i powiem szczerze, że te, które Wam teraz pokazuję, wszystkie trzy, już znalazły swój dom, już są zaklepane. Ale nie ma się co martwić, bo już powstają nowe, myślę, że równie piękne, a może i jeszcze inne całkiem. Zobaczymy, co tu nam podpowie intuicja, co z tym robić. A każdego krasnalka, właściwie każdego, zaczynam od zrobienia czapeczki. Też własnoręcznie tutaj robię. O, właśnie taki będzie z zielonym. Bardzo ładny, zielony, chociaż tu trochę na niebieski wygląda, ale jest zielony, musicie mi uwierzyć. <laughs> Także bierzemy się za kolejne.